Uuu, o. Noc ona sama siedzi znów, przypomina chwile, w których już nie przeżyje nigdy więcej drugi raz. Za szybko ścigają czas, planowali, że przez życie razem będą iść, lecz Bóg inaczej rozplanował i nadchodzi dzień wizyty, w którym dowie się, czyj plany miały zmienić bieg. On cały dzień przy niej był, wciąż ocierał jej łzy, gdy w końcu potwierdziło się, że choroba miała skrócić życie jej. Nie odstępował jej na krok, chciał być przy niej cały rok, w którym tyle miało zmienić się. Już nie będzie tak samo, nie. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Nie chciałaby każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla nich ból, wiedząc, że w końcu odejdzie. Spójrz, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie w dal. Uuu, o. Dalej zegar bił, a poprawy brak i ciało z dnia na dzień straciło blask. Mimo że organizm walczył cały czas, ona była jedną z najszczęśliwszych gwiazd. On całe dnie spędzał obok niej, zadartym tchem patrzył w oczy jej. Nieważne, że kończył jej się czas, dopóki byli razem, mogli radę dać. Mijały dni, gorzej z nią, zbliżamy się do końca, choć wie, że z życiem musi żegnać się. Odchodzi szczęśliwa, bo on przy niej jest. Uczucie pomogło jej pokonać strach, walczyć tak. On pod koniec pocałował ją i szepnął do jej ucha: zawsze razem mimo to.